Bardzo ciekawą planetą w kosmogramie astrologicznym jest Mars. Mars, wyobraźcie sobie takiego wojownika, który stoi z włócznią albo z łukiem i strzela strzałą. Jest to energia bardzo bezpośrednia, która motywuje nas do różnych działań. To jest tak jak dobra szklanka dobrej kawy wypitej rano. Tam, gdzie mamy Marsa, tam jest nasze bezpośrednie działanie. Nie zastanawiamy się, tylko po prostu leci flow, leci energia życiowa. I albo jest to energia, jeżeli mamy tego Marsa w znakach żywiołów ognia, a więc w baranie, w lwie albo w strzelcu, no to ta strzała po prostu płonie, grot tej strzały płonie. Jeżeli jest to w znakach wodnych, a więc dotyczy to raka, ryb lub skorpiona, to nie ma takiego ognia. Wyobraźcie sobie strzałę, też bardzo mocną, z której dymi.
Czyli inny potencjał.
Inny potencjał, zupełnie inna historia. Znaki żywiołów powietrza, a więc bliźnięta, znak wagi i znak wodnika, to ta strzała robi wiry w powietrzu lecąc. Niesie informację intelektualną i tak działa Mars w zależności od tego, w których miejscach kosmogramu naszego się on znajduje.
Czyli ty cały czas mówisz o tym, jak super wykorzystać swój potencjał, który wybrać.
Dokładnie tak, który wybrać i w tym momencie, wiedząc swój rozkład, a więc znając swój kosmogram,
Nie męczysz się.
<laughs> wiemy, który guzik mamy nacisnąć, co jest naszą mocną stroną, co jest taką, może nie słabszą, ale nad którą trzeba tak troszeczkę się pochylić, co jest naszą wrażliwością i takim czymś, co trzeba ochronić, przestrzenią taką, wokół której trzeba dać parasol ochronny.
Czyli pytanie jest, jak rozpędzić swoje życie, to też znasz odpowiedź.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie, który wagonik, w którym kierunku, jaką ma moc zasilania, kiedy należy zrobić przystanki, tak a propos wagoników i pociągu, no i naszego przeznaczenia i drogi życiowej.